Witam Was w trzynastym odcinku Zagrajmy w Half-Life dwa Episode Two. Ciąg dalszy bitwy wewnątrz bazy White Forest. Odpieramy atak intruzów kombinatu.
Freeman, I repeat, there has been a breach of the secondary silo by way of the overhead launch doors.
Wiem o tym, kurwa mać.
I will trust you to seal the silo doors.
Wiem, że trzeba to zrobić, ale tu jest walka. Już dwóch poleciało, skurwysynów. Aż bronie pospadały na dół. Jeden przybity do ściany. Zaraz zobaczymy, jaką pozycję ustanowił. Aż wszyscy pospadali na dół. O, patrzcie, jak ten poleciał. Zajebiście. Przez moment tylko można było to zauważyć. Patrzcie. <laughs> Ja pierdolę. Co za widok. Tak właśnie w Firze będzie przy H V Penetratorze, jak będę nagrywał. Po Unrealu. Po dodatku Return to Napali. Tak, tak, będzie Fir.
Freeman! Freeman, have you heard a word I've been saying?
Wiem, słyszałem, ja pierdolę.
To you to seal the launch doors.
Wróciłbym się jeszcze po amunicję do, do kuszy, bo tam na dole zostawiłem, cholera. Idę, wrócę się. Tu gdzieś amunicja pływa w wodzie. O, właśnie. Dobra, tu więcej nie ma nic. Dobra jest ta kusza, wyjebista broń.
Is anyone still alive in there?
Pewnie, że ktoś żyje. Kurwa. Zmora, normalnie zmora z tym włażeniem na drabinę. Człowiek się spieszy, a tu ci jeszcze potrafi się spieprzyć. Kurwa. Mm. No ja pierdolę, no.
To już jest końcówka. Tych trzeba zabić.
If you can hear me, Freeman, for God's sake, close the overhead silo door.
Jezu, jaki on jest niecierpliwy ten Magnusson. Ja pierdolę. I tak już nikt nie wejdzie, bo już jest limit przeciwników. No dawaj, wy, wyłaź, skurwielu. Wiem, już idę do środka. No. Nareszcie. Zamykam silos. Jeszcze tych dwóch zabiję, skurwieli. Tam advisor, widzieliście? Na górze był. Taki wielki jajowaty był advisor, widzieliście? No. Jeszcze, jeszcze paru zabiłem skurwieli, za kim się wrota zamknęły. <laughs> O, i Alyx już wyszła z, Uri z Uriachem. O, walnął któregoś, widzieliście? Prądem? Tam jeszcze na dole, nie wiem jakim cudem jeszcze zostali.
This is Doctor Magnuson, and I am pleased to announce the secondary silo has been sealed.
Ta.
Well, back to work.
Szkoda, że tu pancerza nie było, bateryjek. Ale nic, nie można mieć wszystkiego. Co? Dziwne, że jeszcze na dole tam byli w tym silosie.
Gordon!
No.
Thank goodness you're okay. Glad that's over. We couldn't get in till you sealed off the silo when the blast doors opened up.
No właśnie.
Regrettably true.
I better let my dad know you're all right.
Dobra, szybko poinformujcie, bo to szkoda czasu. Ja jeszcze sobie tutaj połażę, posprawdzam.
Dad?
Yes, uh, is everything okay? Is Gordon all right?
Yes, he's fine. And thanks to him, the base is secure.
Nie, nic tu ciekawego nie ma. Ty se tutaj postoisz, popilnujesz.
We'll head right over.
Nic tu żadnych skrzynek z zapasami nie ma, tylko gołe jakieś stare pudła.
The Freeman must follow.
Dobra, idziemy na górę teraz.
If you would take the Freeman from here, I can return to my place of honor at the side of the Magnuson.
Sure thing. Thanks for the help. Doctor Kleiner told me that Judith headed north in a helicopter right after they got here. But he wouldn't tell me why.
Nie wiem, po co właśnie na ten Borealis polecieli. My musimy też tam iść, ale w, w epizodzie trzy albo w Half-Life trzy. Nie wiadomo kiedy, jaka część wyjdzie. Co, co oni zrobią Valve Corporation? Czy będzie Half-Life trzy po epizodzie dwa, Half-Life dwa, czy epizodzie trzy? Ja wolałbym epizodę trzy właśnie. Tu będziemy oglądać wideo z pendrive'a Alyx.
I'm fairly sure I pinned down the location of the project. It's hard to say how much of it might have survived intact or whether there's anything remaining that could compromise our work if it were discovered by the Combine.
Już leci.
We'll need to take a close look at it, of course, but I should be able to give a better opinion within a few hours. If the site is where we think it is, then it should be no more than...
To jest właśnie ta transmisja rozkodowana z pendrive'a.
I'm gonna cut this short. We may have been spotted.
A jeszcze czeka rozkodowanie tych, tych kodów do,
I should never have let her go.
do rezonansu magnetycznego.
There's no stopping her, Eli. Wait a moment. There's something else here.
Borealis.
It's the Borealis.
Legendarny statek y,
Incredible!
What?
korporacji Aperture Science.
The Borealis?
Tam, gdzie w tych
It's real?
Oh yes, quite real, despite its almost legendary stature.
pomieszczeniach rozgrywał się Portal i Portal dwa.
Our peers at Aperture Science were at work on a project of some promise, but in their rush to beat Black Mesa for funding, they must have compromised ordinary standards of risk.
Pewne powiązanie jest właśnie z Half-Life'em dwójką.
We heard their research vessel had simply disappeared, vanished, with all hands, and even part of the dry dock. Few believed the Borealis would ever be seen again.
It should have been lost forever.
Hmm, ten jak zwykle chce, żeby to było zniszczone.
But now that we've found it, we can use it against the Combine.
A tam może być broń.
Use it.
Podobno coś tam się znajduje, żeby na zawsze pokonać kombinat.
That thing has to be destroyed.
But think of the advantage for humanity. We can't simply waste all that potential.
Has Black Mesa taught you anything?
Jakaś technologia albo jakaś broń.
There's no controlling that kind of power.
Well, yes, there's always a risk, Eli. But my goodness, we have coordinates, blueprints, hailing frequencies. Quite ingenious of Doctor Mossman to hide it all in the carrier wave.
Well, that means she's still alive up there. But if the Combine catch her, they'll tear out everything she knows. There'll be nothing left of her.
But we don't know for sure that...
I won't take that chance. I'm going after her.
Now, Eli, the only thing worse than Judith falling into their hands would be if they should get a hold of you.
Jesteś głupi, Eli.
She may know the particulars of the Borealis, but you, You know everything about the Resistance.
Listen to Doctor Kleiner, Dad.
Ta, no właśnie.
Gordon and I are more than able to handle this. We'll get her back.
Kleiner, where are you? Why isn't the decoding finished?
Oh, fine. The code. Yes, Magnuson, it just needs a little bit longer.
If you're waiting for the Combine's go-ahead, they'll soon be here to give it to you in person.
<laughs> Ta.
I'll hurry it along, Magnuson. I'll be back as soon as I finish.
To na razie było tylko rozkodowanie wideo od Judith Mossman. Teraz jeszcze czeka rozkodowanie kodu do rezonansu magnetycznego, żeby zamknąć portal
Dad, prepare for unforeseen consequences.
za pomocą rakiety.
What did you say?
Dad!
No, to właśnie powiedziała te słowa, które wcisnął jej G-Man podczas vortesencji.
Lean into me. Let's get you
Nie wiem, dlaczego on chce, żeby coś się stało jej ojcu.
Thank you, baby. I'll be fine in a minute or two.
Okay. Do you need anything?
Os- zasłabł.
Actually, Alyx, would you, would you mind getting me a cup of tea? There's a hot plate in the old staff room.
I'll be right back. Gordon, keep an eye on him.
Dobra, nie martw się, zostanę tu z nim.
We're not going anywhere. Thank you, baby.
Co chcesz mi powiedzieć?
Unforeseen consequences.
No, taki właśnie etap miał drugi etap Half-Life'a jedynki.
The last time I heard those words was back at Black Mesa.
Taki, taki tytuł był.
You had just stepped into the test chamber when he whispered them in my ear.
No właśnie.
You know who I'm talking about.
Wiesz, o kim mówię. Wiem, wiem.
Our mutual friend.
O G-Manie. A o kim mógłbyś mówić?
When he brought in that crystal, I knew I, I should have aborted that damn test, but I didn't. The whole world went to hell that day. And now, now he's using my little girl, putting words in her mouth.
No, zdjęcie.
God damn it. I should have known when he rescued her it was for his own damn reasons. Gordon, there's so much I need to tell you. Between us, we may finally have a chance. Um,
Here you go. Is everything all right?
No, Magnusson teraz przyjdzie.
All right, people, change of plans. There is no way we can launch before those Striders are... Oh, oh, excuse me if I'm interrupting tea time. I'll just step out until you've finished, if that's more convenient. Well, Freeman, I believe I've found the perfect use for you. Follow me, quickly.
Tak, tak. Twoje bomby Magnusona będą właśnie niezbędne do eksterminacji Striderów.
I'll catch up with you.
Czeka nas wielka bitwa.
Striders are coming.
A single one of those damn things could shoot down our rocket.
Test bomb teraz będziemy przeprowadzać.
We don't dare launch until all Striders are destroyed. Now, you've proved yourself capable, and the staff seem to respect you. Therefore, I'm putting defense of White Forest and this ingenious new weapon of mine in your hands. We call it the Magnuson device. Not my chosen label, you understand, but it seemed to please the personnel.
Tak, twoim nazwiskiem są sygnowane te urządzenia.
Now look lively in there. Warm up the delivery port. Now what it is, is a sort of sticky bomb, although pleasanter than that makes it sound.
Tak, one będą się przyklejać i strzelić można z dowolnej broni i w ten czas wybucha.
From your point of view, you merely pitch the device at the Strider's hull, then blow it up. I've struggled with a mechanism for launching the device, but, well, your zero-point energy field manipulator clears up that little problem. Now follow me, and we'll let you get in some practice while we still have time.
No, tu nawet rysunek jest taki, o widzicie? Amatorski. <laughs> Stridera, tu jest ta bomba Magnusona.
Don't be alarmed, Freeman.
Tu jest ten device mój.
This Strider's days of impaling your friends are a thing of the past.
No, obliczenia nawet są.
Now, out in the field, we'll supply you with all the Magnuson devices you need through delivery ports like this one.
Tak, tam będą te domki zaopatrzone w te urządzenia i będą co jakiś czas będą się uzupełniać, generować.
For the safety of the base, these devices are deactivated.
Tam będzie też amunicja obok.
They cannot explode like those you will find in the field.
Apteczki i pancerze.
Go ahead and take the device out of the dispenser. That's right. Now toss it at the main body of the Strider.
No, proste.
Good. Now, take out the firearm device and shoot the device.
Tylko kuszy nie będę używał, tylko zwykły pistolet.
There you go. Ah, not too difficult at this range, is it? Gets a bit harder when it's moving about and firing at you, of course. Now, let's move on to a more challenging task. Raya, send the target to the far end of the rail. Very well. Try it now.
Tak, i nawet jeszcze będzie się Strider poruszał. To w ten czas będzie jeszcze trudniejsze do trafienia.
Magnificent device, isn't it? I'll be right over here when you are ready to head out.
Tak. Nie, nie będę test... Nie będę ćwiczył, bo szkoda czasu na nagrywanie.
Had enough? Your car is fueled and ready to go.
Pewnie, że wystarczy. Ja już wszystko wiem, jak to się obsługuje.
Now, every building in the valley has its own dispenser port, so you'll have ample supply of explosives. Now, I must get back to my rocket, Freeman. I'm relying on you not to squander my trust or my Magnusons. Oh, and Freeman, if you pull this off, I might just forgive you for that debacle at Black Mesa.
Na tym skończę odcinek właśnie.
You know the one I mean, involving a certain microwave casserole.
Hmm, obiad. Dobra, zapraszam na czternasty odcinek.